Piłsudczyków, którego mam zaszczyt być prezesem, wręczam dla wszystkich członków na ręce pana prezesa, nie lubię słowa przewodniczący, na ręce pana prezesa ten skromny kwiatek, jako wyraz uznania dla waszej 13-letniej działalności. Proszę, panie prezesie.
Dziękuję serdecznie, panie pułkowniku, w imieniu swoim i wszystkich naszych członków.
Ja tutaj chcę jeszcze dopowiedzieć to, mianowicie, że nie jestem wiceministrem, ale jestem honorowym członkiem Stowarzyszenia Dobro Ojczyzny od wielu lat.
Dziękuję bardzo. Prawda.
Mało tego, i dzięki temu stowarzyszeniu miałem możliwość poznać moją wielką sympatię panią poseł Teresę.
Miłe to.
Nazwisk nie wymieniam. I mam nadzieję, że będzie ta następna kadencja.
No to jak Bóg zechce i wyborcy pozwolą.
Liczę tu na wszystkich i na tych, którzy nas słuchają. Nie wiem, czy jest ktoś z telewizji, ale jest tu są jakieś mass media. Na temat mass mediów to mam swoją własną opinię. To znaczy, nie ma tam tych mass mediów, gdzie powinny być. Nikt nie wie w naszej ojczyźnie o polskich Termopilach. Nikt nie wie o Wiznie. Nikt nie wie o Zadwórzu i o innych rzeczach, ale wiedzą wszyscy o szosie wołokołamskiej i 26 panfiłowców, co jest nieprawdą, co jest bzdurą, co jest kłamstwem. A naszych mass mediów nie ma. Proszę Państwa, króciutko powiem. Świat dowiedział się o Wiźnie. Ja nie będę Państwu mówił, bo Państwo wiedzą, co było pod Wizną. Bo jeśli nie, to mogę powiedzieć, ale to trochę czasu zajmie. To są polskie Termopile. Polskie Termopile. Tam 700 polskich żołnierzy, czyli jeden batalion pod dowództwem kapitana Władysława Raginisa zamknął przejścia przez przedmościa, przez rzeki 19. Korpusowi Pancernemu Hansa Guderiana. Świat o tym nie wiedział. Przez 3 dni tych 700 żołnierzy z jednym karabinem przeciwpancernym potrafili stawić czoło 3 dywizjom, w tym pancerna, kilkuset czołgom niemieckim.
I wiecie, świat się kiedy dowiedział o tych polskich Termopilach? Nie od Polskiego Radia, nie od polskiej telewizji, z tej czy z innej strony, tylko od szwedzkiego zespołu rockowego.
Ale teraz to już pan będzie udzielał głosu, nie? Tak, tak. No.
Ci Szwedzi wydali płytę w wielu, wielu tysięcznych nakładach <clears throat> pod <clears throat> wezwaniem pod tytułem 1 przeciwko 40. Żeby pokonać Polaków, to musi być stosunek 1 do 40, bo taka była przewaga tego korpusu pancernego. Liczył, liczył 40 tysięcy ludzi. Stawiło im czoła 700 Polaków. I jak zginął ten kapitan Władysław Raginis, ten polski Leonidas, bo nie będę mówił o historii starożytnej, ale ten polski Leonidas jak zginął, proszę Państwa, ten rycerz bez skazy z Wehrmachtu, Hans Guderian, dowódca tego 9. Korpusu Pancernego, przesłał za drogą parlamentariusza z białą flagą dowódcy obrony, kapitanowi Raginisowi, oświadczenie, że jeśli ten ostatni bunkier tych kilkunastu żołnierzy się nie podda, to on rozstrzela wszystkich jeńców wziętych do niewoli. To był ten czysty rycerz Wehrmachtu. Wobec tego kapitan Władysław Raginis dał polecenie wyjść z załodze, złożyli broń, ręce do góry. Ostatni wyszedł kapitan Władysław Raginis. I zgodnie z tym, co jest na naszym sztandarze bojowym, Bóg, honor i ojczyzna, wyszedł ostatni. Nie strzelił sobie w głowę, nie. On rozerwał się granatem. Tak zginął polski Leonidas, ale media o tym nic nie mówiły. Mówiłem wielokrotnie ja, ale byłem słabo słyszany, bo zasięg niewielki. Proszę Państwa, i druga, krótka też sprawa, kończę już, ale muszę o tym powiedzieć. Ważna sprawa.
Rok 1920. Bitwa pod Warszawą. Bronią się nasi przeważającym siłom sowieckim, bolszewickim. 17 sierpnia. Już wyszło przeciw natarcie zorganizowane przez naczelwodza, który osobiście dowodził <clears throat> tą kontrofensywą, przeciwuderzeniem nad Wieprza. Mówię o marszałku Józefie Piłsudskim. 16 sierpnia bolszewicy w panicznym odwrocie. Ale tu 30 kilometrów na południowy wschód od Lwowa jest mała stacyjka kolejowa i mała miejscowość Zadwórze. I tu, proszę Państwa, ta słynna barbarzyńska pierwsza konna armia Budionnego została zatrzymana. Przez kogo? Przez polskiego Leonidasa. Przez kapitana Bolesława Zajączkowskiego. On na czele batalionu złożonego z młodzieży lwowskiej, z Orląt Lwowskich, który liczył 330 ludzi, przeciwstawił się całej konnej armii Budionnego, tym 16 tysiącom bandytów na kozackich koniach. Zginęło, bronili się przez cały dzień, odparli kilka szturmów, skończyła się amunicja, zginęło 318, zostało ich się 12 rannych. Dostają się do niewoli. Co się z nimi dzieje? No ci bandyci rozsiekali kozackimi szablami. A kapitan Zajączkowski zgodnie z tym samym hasłem, z tym samym, który jest na naszych sztandarach, Bóg, honor i ojczyzna, strzelił sobie w głowę. Tak zginęło 330 polskich młodocianych żołnierzy. I to polskie Termopile i o tym trzeba wiedzieć. Media wiedzą, ale nie bardzo nawet i teraz to rozprzestrzeniają. Chcę już będę kończył, ponieważ nie chcę przedłużać tematu. Ale chciałbym tutaj zwrócić na jedną uwagę. Na wielu spotkaniach, jakie mam z młodzieżą, Zadają mi przede wszystkim takie pytania, padają, co to jest patriotyzm. I tutaj też takie pytanie mogłoby paść. Odpowiedź jest tylko jedna i niezwykle prosta. Patriotyzm to jest tu, w Raciborzu, tu dobro ojczyzny, to co ta mała organizacja w starym, ale niewielkim mieście Racibórz zrobiła przez 13 lat. To pokażcie mi te wielkie organizacje, które mają miliony, a nawet miliardy złotych do dyspozycji. A oni z czego żyją? Ze skromnych składek? Zresztą przyznam się, jak i Związek Piłsudczyków. U mnie składka wynosi 3 złote miesięcznie. Duża, a połowę z tego odprowadzam do Warszawy. Ale Racibórz jest wielki. Takimi ludźmi. I o tym trzeba pamiętać. I tu jeszcze nie wspomniane, że to dobro ojczyzny, którego mam zaszczyt być honorowym członkiem, to dobro ojczyzny działa dzięki czemu? Ano dzięki takim ludziom jak prezydent miasta Raciborza, jak starosta Raciborza. Te urzędy popierają tę naszą działalność. Mało tego, nie zapominać o browarze. Nie dlatego, że lubię piwo, ale dlatego, że ten browar ma serce. Serce dla tej patriotycznej działalności. Proszę Państwa, mógłbym mówić jeszcze długo, długo, ale woda mi się kończy, więc nie wiem, czego rozlewa. Jeszcze raz.